Hej, witajcie! Dzisiaj witam się z Wami tak nietypowo, bo jesteśmy w mojej łazience. A to dlatego, że będziemy sobie testować pianki do włosów Teatrica Professional. Mam tutaj dwa opakowania. Kupiłam je w Rossmannie, jedno opakowanie kosztuje 9,90, czyli tak dość spoko. Są to spraye koloryzujące do włosów. Ja tu mam je w kolorze Blue Zumba, czyli niebieskim. Zawsze chciałam mieć niebieskie włosy, a podobno ten spray zmywa się po jednym myciu, także bardzo fajnie. No i będziemy testować. Na razie nie wiem, jak mam dwa opakowania, ale nie wiem na razie na ile jedno starczy, także na razie będę robić połowę włosów, czyli tak gdzieś odtąd, nie wiem. No i co? Zaczynamy! Na samym początku trzeba to bardzo mocno wstrząsać przez parę minut. Dobra, lecimy z tym.
Don't know how long we've been out here, and these nights are getting shorter. Lack of energy I'll conquer in my soul.
Słuchajcie, te spraye to największa porażka mojego życia. Jak widzicie, jedną połówkę włosów mam tutaj niebieską, teoretycznie, bo prawie nic nie widać. Jakieś tylko przebłyski. Tu nic nie zdążyłam nawet psiknąć, ponieważ jeden spray wykończyłam w całości i starczyło właśnie na połówkę tutaj. I to też nie całą, bo słabo, to naprawdę słabo widać. Natomiast ten spray mi się zepsuł po pierwszym użyciu, po jednym psiknięciu mi się zepsuł i to jest po prostu masakra. Ręce wyglądają tak w tej chwili, nie mówiąc o ręczniku, który jest cały niebieski. No, moje włosy wyglądają tak, czyli strasznie, wiem o tym, zaraz będę je zmywać, także to był totalny fail, niepolecam tego, to już miałam jedno wcześniejsze opakowanie i też się zepsuło, także niepolecam tego sprayu z Rossmanna, no niepolecam, <laughs> bo wyszło z mi dokładnie, z jednego opakowania wyszło tyle, a drugie w ogóle nie zadziałało, także no cóż, nie wiem co zrobiłam, może coś zrobiłam źle, nie wiem.
Tak, muszę to teraz zmyć. Dobrze, żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie tego failowego testu i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Taką mam rękę.